Kilka intensywnych dni w mieście sprawiło, że zatęskniłem za naturą. I to właśnie bliskość natury była kryterium wyboru kierunku mojej kolejnej wyprawy. Kilka chwil poszukiwań i bingo! Hotel Natura Residence. Czy biorąc pod uwagę nazwę, moja decyzja mogła być inna? Tym bardziej, kiedy na stronie internetowej przeczytałem o przyrodzie wkradającej się do wnętrza drzwiami i oknami. W dodatku tylko 2,5 godziny drogi od Warszawy, choć kierunek nieoczywisty. Wybieramy się bowiem na Śląsk. Krótka rozmowa z konsjerz hotelu Natura Residence Joanną i już wiem, że to będzie bardzo intensywny weekend. I nie zaczniemy go wcale w hotelu. Wczesną godzinę przyjazdu wykorzystujemy do poznania atrakcji okolic. Znajdujemy się na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, niedaleko Katowic. Asiu, gdzie nas dzisiaj zabierzesz?
Dzisiaj znajdujemy się na Zamku Ogrodzieniec. Jest to taki najpopularniejszy zamek w Polsce, największy zamek na Śląsku.
Mhm.
Więc tutaj będziemy zwiedzać, pokazywać troszeczkę przeszłości, jak to wyglądało. Tutaj taka ciekawostka jest, że był również kręcony film Wiedźmin, więc można przyjechać i porównać sobie sceny, które były pokazane w Wiedźminie, a jak to wygląda na żywo i na co dzień.
Ua. Mhm.
A czy ty lubisz sport?
Och, pewnie.
No to tutaj świetnie się składa, bo zaraz po sąsiedzku zamku są wspaniałe skałki, na które można się wspinać, więc można tutaj uprawiać sport jak najbardziej.
Aha.
W niedalekiej odległości od naszego hotelu znajdują się zbiorniki wodne, tak zwane pogoria, na których można pływać kajakami i uprawiać windsurfing.
Zaczynamy więc od największej okolicznej atrakcji, jednego z najsłynniejszych zamków w Polsce i największego na Śląsku. Powstał za czasów króla Kazimierza Wielkiego na najwyższym wzniesieniu Jury Krakowsko-Częstochowskiej, mierzącym ponad 515 metrów nad poziomem morza.
Zamek słynie z wielu legend, które tutaj można usłyszeć. Jedną z takich najpopularniejszych jest legenda Białej Damy, czyli nieszczęśliwej miłości, którą możemy podobno zobaczyć spacerującą nocą po murach tego zamku, oczywiście w białej sukni. Drugą taką słynną legendą jest legenda czarnego psa, którego również podobno można zobaczyć na dziedzińcu tegoż zamku i słyszeć dźwięk łańcucha takiego 3-metrowego, więc różne legendy krążą o tych zamkach, upiorach.
Aha.
Można też czasami tutaj usłyszeć, sam jest legenda studni, czyli też nieszczęśliwego podwładnego, który tutaj próbował uzyskać wolność przez kopanie studni. Niestety przez całe życie nie udało mu się dokopać do wody.
A jest jakaś pozytywna legenda, czy zawsze kojarzy się z jakąś, wiesz, jakąś wpadką albo jakąś nieprzyjemną sytuacją?
Z racji tego, że to jest zamek średniowieczny, to chyba zawsze są to nieszczęśliwe miłości, nieszczęśliwi podwładni, którzy byli wykorzystywani przez ówczesnych włodarzy tegoż zamku.
Po solidnej dawce historii i upiornych legend przechodzimy do drugiego punktu programu, który przygotowała Joanna. Okazuje się, że też nie będzie przyziemny?
Jest z nami instruktor wspinaczki, pan Ryszard.
Cześć Ryszard, witam Cię, Paweł.
Będziesz miał okazję spróbować, jak to wygląda od środka, że tak powiem, więc
No powiem Wam, że taka pionowo w górę, no ale dobra.
wierzymy w Ciebie, więc trzeba
Chodź,
To zaczynamy.
spróbować.
będę cię asekurował. Nawet jakbyś spadł, to nic ci nie stanie.
O, elegancko.
Okej. Okej, działamy. Podejdź sobie do ścianki.
Ty, no bez rękawiczek, naprawdę? Pomimo początkowych obaw swój debiut na skałkach oceniam jako udany. Jura Krakowsko-Częstochowska daje początkowym wspinaczom bogactwo łatwych tras, więc myślę, że nie powiedziałem jeszcze w tej dyscyplinie ostatniego słowa.
Wspinaczkę masz za sobą, gratuluję, dałeś radę. <laughs> Super było.
Dzięki.
A teraz zapraszam na sporty wodne na Przeczyce.
Nie powiem, że mnie to nie zaskoczyło. Sporty wodne to nie dyscyplina, którą kojarzyłem ze Śląskiem, ale czekała mnie niespodzianka w postaci bogatej oferty dla miłośników szeroko pojętego pływania i to na różnych sprzętach. Nad jeziorem Przeczyckim w szczegóły wprowadził mi Marcin, właściciel Marina Surf. Spójrzcie tylko, w jakich okolicznościach. Bo ja mam trochę prościej niż ty.
No powiem Ci, że chyba tak, sobie siedzisz wygodnie, ja muszę tu machać. Szczególnie
Jak braknie wiatru, co?
jak braknie przez chwilę wiatru, to ty elektryka sobie włączasz i płyniesz po całym jeziorze. Ja niestety jestem uzależniony od kierunku wiatru też i od siły.
A co wasi klienci najczęściej wybierają?
Wiesz co, to jest różny przekrój klienta, tak? No bo ktoś, kto lubi wyzwania, troszeczkę więcej adrenaliny, wybiera windsurfing, wybiera żaglówki, natomiast ktoś, kto rekreacyjnie jest, na przykład rodziny z dzieciakami, czy osoby starsze, wolą zdecydowanie rejs żaglówką z kapitanem, katamaran solarny na silniku elektrycznym, stabilny kajak, tak? Prowadzimy zajęcia z sup jogi na deskach, na wodzie.
Sup jogi, przepraszam, jeszcze raz.
Sup jogi, dokładnie. Masz taki kwiatek pompowany na wodzie, o, tak jak moja dłoń, i w każde te zagłębienie wpływa deska, podpina się i na tej platformie jest instruktorka od jogi, a wokół są kursanci na tych deskach i różne ćwiczenia na mięśnie głębokie wykonują. To też zupełnie inny jakby charakter tych zajęć. Inaczej na macie, stabilnym gruncie, a inaczej na wodzie. Więc to też się bardzo fajnie prowadzi.
SUP jogi tym razem nie miałem okazji spróbować, ale wpisuję to na listę rzeczy do zrobienia przy okazji kolejnego pobytu na Śląsku. Po pełnym wrażeń dniu chciałem się w końcu nacieszyć tym, co oferuje sam hotel. Drogę z nad jeziora Przeczyckiego pokonałem na rowerze. Tutejsze trasy zachęcają do takiego sportu i nie martwcie się o sprzęt. Hotel ma wypożyczalnię, z której goście mogą korzystać bez ograniczeń. Dla chętnych czekają nie tylko dwa kółka, ale także kijki do Nordic Walkingu. Zamiast 20-minutowej trasy postanowiłem wybrać dwa razy dłuższą. Okoliczne lasy sosnowe to bowiem bogactwo kojących zapachów, dźwięków, ale nie tylko. Szef kuchni hotelowej restauracji Blue Bell coś o tym wie. Hotele, podróże, niesamowite jedzenie i wyjątkowe postaci. Jeżeli interesuje Cię świat gastronomii, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam do subskrypcji. Cześć Grzechu! Ale się dawno nie widzieliśmy.
No, parę lat.
Cześć! Co tam u Ciebie?
A no dobrze, no dzisiaj Karolina mówiła, że wpadniesz, no to wybrałem się do lasu, pozbierałem trochę szczawiu zajęczego, na razie mi się tyle udało zdobyć, no nie? Trochę krwawnika, ale myślę, że jeszcze coś znajdę, bo dopiero się wybrałem i
Ale powiem Ci, że piękny las, kurde.
no jest bardzo ładne, dużo tutaj jest takich po prostu, jak to się mówi, darów, które można korzystać.
A jak z grzybami? Są?
Są, jest dużo grzybów, ale to wiadomo, no dopiero sezon się zbliża. Teraz akurat mamy takie, teraz mamy bardzo dużo szczawiku tutaj wokół, bardzo, bardzo dużo. Ja sobie to po prostu zbieram.
Ale powiedz, co chcesz z tego zrobić?
Zrobimy dzisiaj sobie tatar z kaczki i wykorzystamy sobie do niego ten szczawik zajęczy.
Mhm.
Będzie pięknie się komponował z tym daniem. Będą dzisiaj, tak.
No powiem Ci, że te Twoje pomysły są zawsze takie rokoko.
No, mamy też tutaj, zbieraliśmy rokitnik w tamtym roku, mamy go troszeczkę pomrożonego.
Aha.
Zrobimy też sorbecik z rokitnika dzisiaj ten, bo już mamy go bardzo dużo, więc będzie fajnie.
To ja się nie mogę doczekać. Wracam, słuchaj, znaczy jadę dalej, bo to dopiero rozpocząłem swoją przejażdżkę rowerową, a widzimy się wieczorem.
Tak, ja jeszcze się tutaj przejdę po polanie, może coś ciekawego znajdę.
Do zobaczyska.
Siema.
Hej, dzięki. Do kolacji zostało jeszcze trochę czasu, więc jest to dobry moment, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o miejscu, które wybrałem na dzisiejszy wypoczynek. Wreszcie dotarliśmy do hotelu Natura Residence, a jest ze mną Karolina Czernecka, dyrektor kreatywna. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Zanim oprowadzisz mnie po tych pięknych tutaj wnętrzach, chciałem zapytać Cię, dla kogo Wasz hotel jest idealny?
Nasza oferta skierowana jest zarówno dla gościa indywidualnego, jak i grupowego, którego dzielimy na gościa konferencyjnego, który przyjeżdża zorganizować sobie tutaj szkolenie, oraz tych, którzy organizują swoje wesela i wszelakie przyjęcia okolicznościowe.
Mhm.
Natomiast goście indywidualni przyjeżdżają przede wszystkim do naszego spa, odpocząć, zrelaksować się i odciąć się od świata.
No tak, no bo nawet dzisiaj ja patrzyłem, zasięgu nie mam w komórce, także rzeczywiście to zdecydowanie można się odciąć tutaj na maksa.
Tak, dla niektórych to może być zaleta, natomiast nasze łącze internetowe dla gości konferencyjnych jest bez zarzutu, więc o to się nie martwmy.
Macie jakieś pakiety dla gości konferencyjnych?
Mamy skrojone tak naprawdę na miarę każdego gościa i staramy się dostosować do nich i ich potrzeb, jakie mają względem właśnie swojej konferencji.
A ilu gości może hotel pomieścić naraz?
Posiadamy 38 pokoi i możemy zmieścić maksymalnie 80 gości.
Okej, a takie największe wesela, bo wiem, że macie wesela też możliwość w plenerze, prawda?
Tak, jest taka możliwość. Organizujemy ceremonię zaślubin pod namiotem w naszym ogrodzie. Możemy też zorganizować całe przyjęcie weselne, natomiast nasze sale pomieszczą do 130 gości.
No dobrze. Myślę, że to jest idealny moment, żebyśmy zaczęli może od waszego pokoju, jakiegoś premium. Się pokazała tutaj, jak goście mogą spędzić miło czas i no, zobaczmy te wnętrza.
Tak, mamy taki. <laughs> Jesteśmy w naszym największym pokoju, który mamy w naszej ofercie. Jest to apartament Lux. Posiada osobną sypialnię i salon z pięknym widokiem na las i jezioro. Mamy też dwie toalety, wannę i prysznic, więc można tutaj wypocząć w 100%.
Dobrze, ale powiedz mi jeszcze, bo tu widzę, że są takie elementy no, designerskie. Coś jakbyś więcej o tym powiedziała.
Tak. Są to specjalnie przygotowane dla nas własnoręcznie elementy przez Kubę Boneckiego i Jacka Mamińskiego. Są to projektanci, którzy pomagali nam odświeżyć hotel po parunastu latach działalności.
Karolina zaprowadziła mnie także do miejsca, które chętnie odwiedzam w każdym hotelu. W Natura Water Spa mamy dostęp do basenu, ponoć najlepszego na Śląsku, jacuzzi, sauny i pokoju relaksu oraz pełnej listy zabiegów na twarz i ciało. Na czym polega wyjątkowość waszej strefy spa?
Myślę, że największym hitem ostatnio są zabiegi z aromaterapii, które szyjemy na miarę pod naszego gościa.
Co to znaczy?
Przeprowadzamy z nim ankietę przed zabiegiem, w której opowiada nam, jak czuje się danego dnia, po czym dajemy do wyboru kilka zapachów olejków, na których będzie wykonywany zabieg z aromaterapii.
Zdecydowanie tym, co powiedziałaś, przekonałaś mnie do tego zabiegu.
Tak, i najlepiej, aby pójść na ten zabieg, mieć rozgrzane mięśnie, dlatego myślę, że idealnie byłoby, gdybyś skorzystał z naszego basenu i saun, a później po zabiegu chciałabym zaprosić Cię do naszej restauracji.
Z największą przyjemnością.
Zapraszam.
Dzięki.
Muszę przyznać, że dyrektor kreatywna nie przesadziła, mówiąc, że aromaterapia to hit. Nie sądziłem, że zapach olejku może tak ukoić zmysły i wprowadzić w stan relaksu. Tylko jedno przeszkadzało mi w zupełnym wyciszeniu. Myśl o zbliżającej się kolacji. Wciąż miałem w pamięci usłyszane w lesie od szefa kuchni słowa tatar z kaczki, sorbet z rokietnika. Nie dziwcie się więc, że nie mogłem się tego doczekać.
Zaserwuję Ci menu degustacyjne, sześciodaniowe. Na początek dostaniesz amuse bouche, czyli to będzie śledzik z chłodnikiem z buraka na maślance, z olejem szczypiorkowym i piklowaną dynią.
Świetnie, także zapraszam cię, żebyśmy razem konsumowali.
Tak.
Rozumiem, że to Matias pewno jest, co?
Tak, holenderski. To jest tatar z kaczki, z emulsją z palonej kaczki i olejem szczypiorkowym.
Aha. No to dawaj.
Przepraszam, lubczykowym.
Wow. Ekipa Bluebell nie ma sobie równych. Gdybym przyznawał swoje gwiazdki dla restauracji, mieliby ich komplet. I chętnie, regularnie bym tu wracał i sprawdzał, czy na pewno ciągle jest tu tak smacznie. Panowie, to był prawdziwy majstersztyk. Dzięki śliczne. Dzięki, dzięki, dzięki Grzegorz.
No, ja też. O, dziękuję.
<laughs> Jeszcze raz.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Nie, to po mojej. <laughs>
Słuchajcie, widać, że jest to miejsce pełne pasji, wizji, a jednocześnie też szacunku do produktu. To była ogromna przyjemność tutaj razem z wami spędzić czas. Dzięki śliczne.
Dziękuję bardzo za miłe słowa.
Degustacyjne menu było wisienką na torcie tego intensywnego dnia. Po takiej dawce świeżego powietrza, nowych wrażeń i zapachów i smaków spało mi się tutaj dobrze, jak nie pamiętam kiedy. Wracam do codzienności zregenerowany i pełen sił, a Natura Residence wpisuję na listę moich hoteli do ponownego odwiedzenia.